Witajcie cieplutko, chłopaki dzisiaj mają wolne od szkoły, bo dzisiaj zebranie z rodzicami. Cały dzień trwa od godziny 9 do 18:30. Chciałam Wam pokazać vlog zakupowy, więc śmiało piszcie, czy takie właśnie vlogi Wam się podobają. I napiszcie, ile wydałam, bo ceny naprawdę, powiem szczerze, szybują wszędzie, tak samo w Polsce, naprawdę ceny idą w górę. Więc pokażę Wam, co Monia zakupiła takiego dobrego. No, coś słodkiego do kawki. To są nasze ulubione takie babeczki. No fakt, cena za jedną 2,99, ale powiem Wam szczerze, że warto, dlatego że to jest taka masa budyniowa, jak widzicie, na to jest malinka, boróweczka, a to jest kruche ciasto. Naprawdę przepyszne. Tutaj jest nasz ulubiony sernik wiedeński. Bardzo pyszny. Przyjeżdża z Gośki, z piekarni. Naprawdę sprawdzona piekarnia Gosia. Tutaj chłopaki na gwiazdkę. Czekoladka, taka ładna czekoladka z choinką, z aniołkami, więc wzięłam dwie, żeby nie było wojny, że o ja mam ten rysunek, a ty masz ten rysunek, już by było. Byłaby wojenka. Nie, żartuję chłopakom, tłumaczę, że trzeba się szanować i nie kłócić się, bo kłótnia do niczego dobrego nie dąży, tylko jedynie do nerwów. Kasza manna, bo lubimy kaszę mannę. Tutaj były tak, mleczne kanapki, były 3 za funta, więc wzięłam 6 sztuk. Nasze ulubione, piszcie, czy lubicie takie serki, ja uwielbiam te serki piątnice, to jest smak dzieciństwa, tylko że wcześniej mówiłam, za dzieciaka to było takich, pamiętam, z babunią chodziłam na targ w mieście Piła, jakby co to pozdrawiam kogoś, jak ktoś mnie ogląda z miasta Piły, tam spędziłam najlepsze wakacje mojego życia i moja babunia świętej pamięci zawsze mnie zabierała na targ i chodziłyśmy do mleczarni właśnie po serki waniliowe, ale to był w takim kwadraciku z taką krówką jeszcze namalowaną. Wzięłam jeden kokosowy dzisiaj, jogobelka. Wiśniowa? <laughs> Patrzę, wiecie co, czy to jest wiśniowa, tak, jogobelka wiśniowa. Myślałam, że czereśniowa, truskawkowa. Do tego jest skyr grecki, bardzo dobry. Zresztą zawsze dodaję go do wielu rzeczy. Śledzik na raz, Monisia lubi z cebulką. Serek wiejski, słodka papryka, galaretkę, bo będziemy robić bitą śmietanę z galaretką z czarnej porzeczki. I do tego się dorzuci malinki, no bo sama sobie bita śmietana jest słodka. Zresztą pokażę Wam ten deserek, bardzo fajny, szybki i na pewno będzie Wam smakować, więc będzie przepis jutro na ten deserek. Cukier waniliowy.
Wzięłam morelki. Z Polski przyjechały morelki, więc wzięłam 6 sztuk. Wzięłam też 3 brzoskwinki z Polski dojechały. Teraz tak, moi kochani, my lubimy wodę pić, ale nie można cały czas tylko samą wodę, wodę, wodę. Też lubimy jakby coś dosładzać jakimś syropem, więc wzięłam syrop z malinek z bacówki, jakby co polecam. Fakt, ja dałam za ten syrop, żeby was nie skłamać, 7,99, czyli prawie 40 zł. Ale go się nie pije, wiecie, pół szklanki, tylko się dodaje praktycznie troszeczkę i śmiało na 30 dni macie. No wiecie, jak tak w sumie summa summarum, jak się weźmie, pójdzie do sklepu i kupi sok pomarańczowy za 4 funty, i zaraz go nie będzie, to wiadoma rzecz, że ten syrop jak najbardziej się opłaca. Jest 50%, jak tutaj widzicie skład, 50% malinek. A tak jak mówiłam, lepiej się zabezpieczać naturalnymi sposobami, niż później łazić i chodzić po lekarzach i wydawać na leki, tak, które nie są dobre. Pamiętajcie, leki nie są dobre, ale wiem, że niektórzy muszą brać, bo nie mają innego wyjścia, tak? Bez leku po prostu by nie przeżyli. Cukier bio, masło łaciate. No i właśnie śmietanka do deseru, którego będziemy robić jutro, więc przygotujcie się. Majeraneczek, szyneczka, wieprzówka, tu wzięłam 3,12, dam za 30 plasterków. Tu ja już kupiłam właśnie w polskim sklepie nasze ulubione uszka z mięskiem, więc wzięłam uszka z mięskiem. Skład nie jest, powiem wam szczerze, taki zły. To jest Adamusia mąka, mięsko wieprzowe 35%, cebulka, bułka tarta, olej rzepakowy, pasteryzowana masa jajowa i przyprawy. Ale bardzo dobre, mieliśmy barszczyk ostatnio, zaraz wam zresztą powiem, z kartonika. Ja mam barszczyk z kartonika, którego zawsze przyprawiam, zaraz wam powiem jak. Chlebek oczywiście wiejski. Tutaj wzięłam chłopakom Michałki i krówki. Wesołe literki do chrupnięcia. To jest taki sprawdzony przyprawa do kurczaka w woreczku. Wkładacie pałeczki i macie z kurczaczkę z papryką i ziołami. Ser żółty, ponieważ najbardziej się opłaca ten ser, kosztuje bodajże chyba 2,50, ale zobaczcie, ile jest tego sera, jest naprawdę sporo. O, Jacuś, bo ostatnio chyba Agatka była. Monia pije sok z kiszonych ogóreczków. Do tego ketchup, kotlin. No i jakby co, ja polecam ten barszcz. Ja go doprawiam solą, pieprzem, wrzucam śliwki, jabłka, liście laurowe, ziele angielskie, trochę bazylii, trochę lubczyku i po prostu go troszkę gotuję. I naprawdę on jest bardzo dobry, podajemy ze suszkami i do tego kupiłam pałeczki. Więc moi kochani, napiszcie, ile Monia, a jeszcze, przepraszam, jeszcze koperek, ile Monia wydała na te zakupy, bo ceny naprawdę niezwykle szybują, więc mile widziane oczywiście subcie. Trzymajcie się ciepło z Panem Bogiem, do jutra. Pa!